Karolina Nowakowska, Katarzyna Łaska, Magdalena Karel i inni.
Bedamena zdobył dla was Crunchips.
Bedaman! Na Beda Przygody zapraszał producent zabawek Bedaman.
Zabiegana jestem na pewno. Po prostu coś wsysa mój czas. Moje życie jest napakowane różnymi rzeczami. Studiuję, pracuję. Czasami uda mi się wyjechać na wakacje, bardzo krótkie. Actimel piję codziennie rano, kiedy wychodzę z moim psem. Zrobiłam z tego sobie taki mały poranny rytuał. Daje mi dobre samopoczucie tak naprawdę. Jeśli chodzi o smak, to w ogóle pierwsza klasa.
Tylko Actimel zawiera Defensis, unikatowy szczep bakterii L. casei. Dzięki temu Actimel pomaga naturalnie wzmacniać odporność.
Myślałam, że mój szampon usuwa łupież na zawsze. O nie!
Łupież wraca, bo masz zaburzoną równowagę skóry głowy. Oto nowa generacja Head & Shoulders z cynkiem. Dzięki formule ActiZinc Head & Shoulders przywraca równowagę skórze głowy i usuwa 100% łupieżu. Na zawsze.
W końcu pozbyłam się łupieżu. Twój szampon to potrafi?
Nowa generacja Head & Shoulders z formułą ActiZinc. Sprawdź go.
Alpha Teens on Machines testują najlepsze maszyny w mieście. Ścigaliśmy się w naszych nowych pojazdach, kiedy nagle zjawił się Pain. Sprawił nam niezłą niespodziankę, ale przecież mieliśmy nasze niesamowite pojazdy, więc daliśmy sobie z nim radę. Atom, nowa drużyna Actionmana. Myłem właśnie moje cztery kółka, kiedy wtargnął ten mięśniak. Mały prysznic Flash? Figurki i pojazdy Atom, nowość od Actionmana. Przetestuj je.
Naprawdę mogę wszystko zaczarować. Cały świat. 6 zabawek Crayola do wyboru.
W erze metalu. Nowe, przerażające smoki budzą się, by zniszczyć królestwo Rylsen. Te piekielne stworzenia przejęły energię innych. Stocz decydującą bitwę z nowymi smokami z ery metalu. Teraz możesz stworzyć nowe, zadziwiające plazmowe smoki. Wszystko to od Mega Bloks. Crunchips prezentuje bohaterowie serialu Bedamen teraz w paczkach Crunchips. Szukaj Bedamen Disc i wystrzałowych wyrzutni, które dodadzą ci mocy. Dziesiątki postaci w unikalnej kolekcji. Zbierz je wszystkie. Znajdź Golden Bedamen Disc i wygraj robota lub arenę.
Zdobądź je! Wybieraj, ładuj, celuj i Beda Fire! Crunchips i Bedamen. Zbieraj, graj, wygrywaj!
Testy naukowe, takie jak te, dowiodły, że żel do golenia Gillette Series jest lepszy od zwykłej pianki, która może ominąć część zarostu, a żel Gillette pokrywa go w całości, dając lepszy poślizg maszynki i bardziej komfortowe golenie. Przetestuj go sam. Żel Gillette Series.
Kup żel Gillette Series i wygraj Hyundai'a Tucsona lub bilety na Mistrzostwa Świata FIFA.
Do mistrzostw trzeba być przygotowanym. Zbierz mistrzowską kolekcję przestrzennych naklejek z piłkami i finałami Mistrzostw Świata. Dla najlepiej przygotowanych miliony darmowych paczek Mr. Snaki. A dla prawdziwych mistrzów piłki, kapelusze kibica, koszulki z nazwiskiem oraz inne nagrody. Jakie? Sprawdź w promocyjnych paczkach Mr. Snaki i Star Chips.
Cześć dzieciaki, to my, Piotr i Hugo. Jeśli macie ochotę, oglądajcie nas w sobotę.
W każdą sobotę w Hugo Family. Dwie rodziny walczą ze sobą o komputer multimedialny. Aha, i mamy dla was super grę. Jeżobranie. Do zobaczenia w każdą sobotę.
Sobotę, pa, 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 pa!
Na soczyście owocową zabawę z Hugo zaprasza Frutella.
Uwaga! Pakiet familijny w cyfrowym Polsacie tylko złotówka dziennie. Odwiedź punkt sprzedaży lub zadzwoń i zamów. Cyfrowy Polsat. Świat najlepszych telewizji.
Zbierz wszystkie naklejki z twoich ulubionych Chipicao i mini Chipicao i wklej je do nowego albumu Chipicao Shaman King! Chipicao daje ci siłę na bliskie spotkanie z magicznym światem szamana i wygrywanie fantastycznych upominków!
Ha, to było tak, jak w jakimś filmie. Wzięło mnie za pierwszym razem, a raczej za drugim, bo gdzieś wcześniej już ją widziałem. Nagle załapałem gdzie. Mógł ją znać winyl, ale nie znał. Puścił w obieg SMS-a. Joystick też tylko wiedział, kto wiedział. Mózg wie wszystko, ale tego jakoś nie. Znał za to Rudą ze Śląska, a Ruda jak zwykle wiedziała, o kogo chodzi. I tak połączył nas SMS. Proste.
Ale biały śnieg, a moje firanki takie szare. Użyj Vanisha do płukania firanek.
Vanish dodany do płukania doskonale i bezpiecznie wybiela, zachowuje biel na dłużej oraz nadaje kształt.
Wciąż śnieżno-białe.
Vanish do firanek. Olśniewająca biel na dłużej. Gdy nie wszystko wychodzi idealnie, w lepszy nastrój wprowadzi cię Tchibo Exclusive. Jej sekret to najlepsze i najświeższe ziarna, pochodzące z niezwykłych miejsc pełnych radości i pasji życia. Tchibo Exclusive to świat doskonałego nastroju. Tchibo, podaj to, co najlepsze.
Czy to możliwe, że z Vizirem można nosić białe rzeczy każdego dnia? Przekonajmy się. Witam. Białe koszule.
Ślub. Czekamy na młodych.
A na co dzień też ubieracie się na biało?
O nie, pranie białych ubrań to koszmar, trzeba je namaczać.
Na Vizir idealna biel, bez namaczania.
Jakoś nie wierzę.
No to proszę spróbować. To dziś przekonamy się, jak Vizir sobie poradził. I jak się spisał Vizir?
No, byłam naprawdę zaskoczona. Widzi pan, nawet kołnierzyk jest idealnie biały i to bez namaczania.
Vizir 100% bieli, bez namaczania.
Czy twoje włosy pierwszego dnia są pełne objętości, a następnego przyklapnięte? Nowa pianka Wellaflex dwudniowa objętość przywróć włosom objętość jak poduszce. Dzięki specjalnym, sprężystym jak poduszeczki cząsteczkom obudź w twoich włosach objętość również drugiego dnia. Nowy Wellaflex dwudniowa objętość. Wella.
MediaMarkt nie dla idiotów.
Prawdziwe raty 0% w MediaMarkt. Na przykład odtwarzacz MP3 marki Creative z pamięcią flash 512 MB, z wygodnym wyświetlaczem LCD i wyjściem USB. Teraz w 10 ratach po 25 zł.
Kto ma ochotę na przygodę? To kraina gejzerów.
Zbieramy owoce!
Bierz marchew, to energia!
O, teleporter!
Tak! Zielony wąwóz młotów!
Jak to przejść?
Hiperbuty!
Ale świetne kubki!
Dwa nowe ruchome kubki ze świata 3D przenoszą się do naszego świata! Szukaj promocyjnych opakowań Kubusia!
Testy naukowe, takie jak te, dowiodły, że żel do golenia Gillette Series jest lepszy od zwykłej pianki, która może ominąć część zarostu, a żel Gillette pokrywa go w całości.
Oto Szymon Majewski. Fenomen roku w swoim show. W programie, który był i pozostanie bez cenzury. Prześmiewca. Sumienie narodu w ciężkich czasach. Człowiek, którego żywiołem jest wielka draka.
Kto to?
Nie ja. Weź się w garść.
Ja nie chcę prowadzić tego programu.
Nowa edycja.